Skoro chodzisz już rok czasu na siłownię i dalej nie zrobiłeś żadnego progresu, to coś robisz nie tak. Pierwszym punktem, który absolutnie sabotuje Twój progres, to właśnie brak planu treningowego. Czyli robisz coś zupełnie przypadkowo, serie są przypadkowe, przerwy są przypadkowe i cały dobór ćwiczeń jest bardzo randomowy, dzięki czemu nie wiesz tak naprawdę, w którą stronę zmierzasz i adaptacje, które uzyskujesz, które uzyskasz przez ten czas, mogą być totalnie przypadkowe. Może będziesz silniejszy, może będziesz szybszy, może będziesz miał więcej masy mięśniowej, ale to jest wszystko takie gdybanie, bo właśnie nie masz jasno sprecyzowanego planu, dokąd zmierzasz. Drugim punktem jest to zero konsekwencji. Zero konsekwencji w działaniu, czy też w utrzymaniu pewnego reżimu treningowego. W skrócie, tydzień na siłowni jesteśmy, żeby następne 2-3 miesiące nas nie było, dzięki czemu nie masz żadnego punktu odniesienia, czy doszło do jakiejkolwiek adaptacji tej krótkoterminowej, czy tej długoterminowej, więc nawet nie wiesz, czy jesteś silniejszy, silniejsza. Trzecim punktem będzie to ćwiczenie versus trenowanie. Jeśli ćwiczysz, to zazwyczaj robisz przypadkowe maszyny, czasami pójdziesz na jakieś zajęcia fitness, pograsz w piłkę z kolegami, generalnie się ruszasz, ale nie jest to nic konkretnego, sprecyzowanego. I to jest super, bo jest ten ruch, występuje on u Ciebie, świetnie. Natomiast jeśli chcesz mieć realnie celowany progres, uzyskać jakąś adaptację treningową, czy może być po prostu bardziej umięśnionym gościem, to potrzebujesz jasno określonych pewnych reguł pod Ciebie kierowanych, czyli plan treningowy, jasne zasady, jasne reguły gry, którymi podążasz przez pewien okres czasu i wtedy realnie widzisz, czy jesteś większy, silniejszy, szybszy, bardziej skoczny, cokolwiek by to nie było, cokolwiek by Ciebie nie interesowało, ale wtedy dopiero można powiedzieć, że trenujesz, a nie ćwiczysz. Ostatnim punktem będą priorytety. Oczywiście każdy z nas ma je różne, natomiast pamiętaj, że jeśli chcesz się skupić przez pełny rok czasu nad swoją sylwetką, nad budowaniem swojego ciała, to dla Ciebie to będzie właśnie priorytetem, więc dosłownie zaplanuj, co chcesz osiągnąć przez ten rok czasu, nad czym chcesz się skupić, zaplanuj to dobrze, ponieważ działanie bez planu to planowanie porażki i z tym Cię zostawiam. Do następnego.